Halo, cześć, witajcie, tu znowu Ryfek, witam was w kolejnym odcinku z gry Rimworld. O kurczę, <laughs> ustawię sobie od razu timer, żeby nie było znowu. Jakieś te 25 minutek, żeby to trwało. Powiem wam, kocham OBS-a. Teraz zmieniłem program nagrywania, mówiłem na tym odcinku z Risk of Rain. Teraz po prostu nagrywam, kończę nagrywanie i od razu wrzucam sobie filmik na YouTube'a. Co prawda trochę będzie gorsza jakość audio z mojego mikrofonu, taki bardziej płaski będzie się wydawał. <clears throat> W przyszłości bym mógł to znegować, gdybym po prostu przybliżył bardzo ten mikrofon. Ale no, jak na razie nie mam jak, nie mam pop filtra. A tak to mówię, tyle czasu oszczędzam. Co się dzieje? A, o jest. Raid kolejny. Znowu tubylcy jacyś. Kurczę, dużo ich. No dobra, zobaczymy, może damy radę. W ogóle tu są ich ciała. Zapomniałem, że już nam brakuje grobów. Bab. A, wiesz co, nie, jak on się już tam cofnął, to ty daj sobie spokój z tym Buffalo. Chciałem go zabić, bo tutaj nam łaził. Nadal nie mogę robić tych cholernych power chipów czy coś takiego. Nie wiem, gdzie to się robi. I z tego co patrzę, to powoli chyba nam się kończy jedzenie. Ty, Tatar, gdzie ty idziesz? A, tu, dobra. Spoko. Idzie cholernie duża grupa tubylców. Będę musiał znowu całą kolonię wziąć do obrony. Czemu nikt cebuli nie sadzi? Może za zimno. Jest za zimno, cholera. I się będzie teraz pieprzyło to. Wiecie co, wy sobie dajcie spokój z tym przenoszeniem, bo tu do jasnej cholery zaraz przejdziecie obok Rimwolfa i wam zawali. No i właśnie, oni już atakują. Co wy idziecie przenosić? Co ty idziesz przenosić, gościu? A, nasiona tego kakaowca. O, kakaowiec! Właśnie, tak to się nazywa. A nie kurde koka. Też się z tym daj spokój. Tak, Kasuba. Ty obstawiasz wieżyczkę. Tatar, ty obstawiasz wieżyczkę, bo ty dobrze strzelasz, ale nie chcesz mieć broni. Keukenene. Na pewno Bab nie obstawia wieżyczki. Shredder, ty obstawiasz wieżyczkę, ty nie masz broni w ogóle. Keukenene, to ty stań tutaj. Jeszcze jest gdzieś Rowie. Gdzie jest Rowie? Tu jest Rowie, okej. A Rowie nie wiem, tu może, za tym piachem.
Cholera, oni bardzo blisko są. Tu z lewej strony to w moment podchodzą. Bab, jaki ty masz zasięg w ogóle na tej broni? No, akurat tak. O Jezu, oni z tej strony będą szli. To niedobrze. Miałem nadzieję, że pójdą z góry i ten Buffalo by ich zaatakował. Kurde, Keukenene już dostał. Dobra, ty się na razie chowaj. Co? Jak on tu dostał? Tu nie ma szans, żeby... Jak to? Zniszczyli mu prawe płuco. Keukenene, ty biedaku. O cholera, ona idzie do niego chyba. O dobra. Się bałem, że ona idzie do niego, żeby mu z bliska przywalić. Shredder, czy ty nadal strzelasz? Nie, ty już chyba przestałeś strzelać. Się obsrałeś. Jak dostałeś. Kto jest? A, Ambas. Ambasa mamy w dupie akurat. Musisz walczyć bez płuca, stary. Będziesz się najwyżej chował. O Jezu. Dobra. Oni już uciekają. <laughs> A Keukenen trzeba uratować. On sam nie da rady nawet... Nie da rady nawet chodzić. Bez pomocy. Tutaj, tą możemy uratować. Oj, ale przepraszam. Ona się może nawet przydać. Tatar weź ją złap i spróbujemy ją uratować. Może do czegoś się przyda. O cholera. No, z Keukenem jest średnio. Gdzie on jest? Tutaj jest. Zajmij się nim ktoś, no. Kasuba, ty chyba powinna się nim zająć. A ty śpisz, ty idiotko. Wylecz go, no przecież on tu zaraz umrze, jak mu nikt nie pomoże. On nie ma jednego płuca, on nie będzie mógł oddychać dobrze. Ty się chyba dobrze znasz na medycynie. No, 9, nawet nieźle. Dira też, on zaraz umrze. Czy ona... Nie, 99 trudność zarekrutowania. Ja pierniczę, w dupie mam was. <clears throat> Jeszcze tego. Ulecz jak się tylko da. Nie no, powinno być z nim ok, ale no bez płuca żyć to jest tak średnio. Keukenen już może chodzić.
Wy w ogóle tych gości porozbierajcie. Bo z nich są, oni noszą parki, to są takie jakby grube w cholerę bluzy na zimę. I parę grobów jeszcze dokopiemy, bo jeszcze nie możemy kremować ciał, niestety. No a te ciuchy się przydadzą, no. No tu jest parka bardzo zniszczona, dlatego oni nie będą jej brali. Ta 30% tak samo nie będą, 28% też nie będą brali. 54%, no tą ktoś założy. Ale długo jej nie ponosi. Tu już jest rozszerzone. To bym zniszczył. Ej, no naprawdę mi się wydawało, że tutaj się robi te chipy. Ale się nie robi tu tych chipów. Powered Crafting Table. No to jest to. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie to się robi. Może w Power? Nie. Weapons, Smith, Smithing Table przecież mamy. Tu na pewno nie. Ojej, no naprawdę nie wiem, gdzie to się robi. Tego nigdzie nie ma. Sądzę, że muszę crafting bardziej rozwinąć, żeby móc to robić. Teraz będziemy mieć power na drugim. Konstrukcja może. O, tu jest Integrated Circuits. Muszę po prostu czytać bardziej. Zabijcie mi tego Buffalo, bo on nas zabije. Robi też w niego strzelaj. Dobra. Jest już... <clears throat> Nie jest już niebezpieczny. Jest luzik. No, już po tych roślinach. Masakra. Zetnijcie to, co się da. A my bierzemy teraz Integrated Circuits. I muszę kogoś wysłać na polowanie zaraz. Ten wilk też się tu za blisko kręci. Ja już widzę, jak tu bab dostaje. Gdzie ty idziesz się schować? Tam daleko, no dobra.
Dobra, mam cię gdzieś, Deer. Ty jesteś naszym więźniem, więc ty mnie nie obchodzisz. O cholera. On zaraz dostanie i zaatakuje Tatara. Ja to wiem. No właśnie. Przynajmniej się schowa. Teraz Kasubę. O, Kasuba też jest... A, to już jeszcze Rowie jest. Dobra, jest unieszkodliwiony. A to jacyś ludzie idą, spoko. Pogadamy sobie z nimi. Ten Amas to zginął? Czy go wypuściliśmy? Czy Ambas on się nazywa? Coś takiego. Ten Deer też chyba zaraz zginie. No trudno, no niech zginie. Deer, no. Deerem się nie przejmujemy. Heukene, ty nadal jesteś chory. Chyba to ci po prostu nie przejdzie. Albo nie, musisz po prostu więcej odpoczywać. No, to powoli mu zanika, zanika. Będzie się leczył chłopak, ale no... Nigdy nie będzie oddychał tak dobrze, bo nie ma prawego płuca. Tu jakoś temperatura spoko trzyma, 7 stopni. Znaczy powinno być 13, dlatego już nie daje rady. Damy sobie jeszcze jednego hitera. I co ja teraz bym mógł zrobić? No, Shredder researchuje, to jest super. Czym prędzej będziemy mieć te... Jak to się nazywa? Te chipy całe, tym lepiej. O, zginął już. Niestety. Jego też rozbierzemy. O, on ma super parkę. Jego na pewno musicie rozebrać. Ktoś tą parkę sobie weźmie i założy. Kasuba pewnie. A ona ma super parkę. Jest napisane force, jakbym ją zmusił do tego. I nosi jakieś zepsute ciuchy. A to nie musisz nosić tego. Kobieto. Uważam, żeby ci ciepło było. O, już się śnieg zaczyna robić. Ci zaraz się będziemy musieli zająć odśnieżaniem. To oczywiście zmniejszymy do 13 stopni, bo przy 20 jak oni będą chodzić w parkach, to już im będzie za gorąco. Miałem rozbudować więź tych, jak to chciałem powiedzieć, cele więzienne. Tu zrobimy sobie jakieś ładne pomieszczenie. Tu będzie przejście na jedną kratkę, dobra, mam to na razie gdzieś. <clears throat> Niech sobie będzie przejście tylko na jedną kratkę.
Zdecydowanie za mały ten początkowy salon zrobiłem. Powinienem go zrobić taki wielki jak właśnie jakby ten nasz pierwszy plus tu połączenie z celami więziennymi. 5 kolonistów mam, którzy nic nie robią. Pierwszy raz chyba od nie wiem ilu odcinków wszystko jest zrobione, wow. Doróbcie tu groby, bo widzę, że tam parę osób leży. W ogóle czemu nikt tego jakby nie ten nie stawia na nowo? Kurczę, co ja mogę robić? Zwiększymy sobie ilość na przykład desek, które trzeba zrobić. Ilość tych steel bars, co to są? No tak, ja mówię na to sztabki metalowe. A to nie są sztabki, tylko takie jakby podłużne. Nie wiem sam. Tu na pewno to powiększymy. Tutaj też wyrównamy ładnie tą ścianę. Dotąd będziemy mogli to wszystko wykopać. Te łóżka dwa sobie zburzymy. <clears throat> Nadal to jest takie zbugowane światło, nie wiem czemu. Takie dziwne. Może dlatego, że to jest ta inna tekstura i ta tekstura jest może zbugowana. Ktoś nas odwiedza, spoko. Sądzę, że powinienem się trochę zająć żarciem. Nadal możemy jeść fine meale, bo jeszcze nam zostało trochę ziemniaków z tamtego sezonu. Ale powoli nam się kończy jedzenie. Nie wiem, na co możemy tak naprawdę polować. To nic ciekawego wokół nie ma. Co to jest? Muffalo tu umarł jakiś? Jakiś szkielet taki wielki właśnie leży. Tu sobie wezmę, zaznaczę. Może coś się znaczy. Jakiś piesek się zaznaczył. Tu się zaznaczą jakieś ślimaki, wiewiórki. Okej, tam. Byleby za daleko nie chodził. Wszystko, co jest blisko, niech bab porozwala. No, żeby tego żarcia trochę było. Z pokojami jest luz. Mamy zapasowe łóżka, jakby coś się działo. Tu już rozszerzamy. Są minus 4 stopnie na zewnątrz. Sądzę, że to nie będzie jakoś bardzo się teraz zmniejszać ta temperatura. Gdzie jest bab? Chcę zobaczyć, co robi bab. Mega slaga jakiegoś. Poluje na mega slaga. Co to jest mega slag? A to ten ślimak taki. Kukuny nadal wygląda na zranionego. A, czyli ten palec musi sobie wyleczyć, czy co? Czy po prostu rozwalone płuco tak jest? Zawsze będzie miał przez to jakby zmniejszone to.
O co chodzi? Zdrowie. Takie ogólne, o. A nie ma co się martwić, bo w przyszłości tak będziemy mogli sobie płuca zrobić. Syntetyczne takie. Także luzik z tym raczej. Wyrównamy podłogę u więźniów, wyrównamy podłogę wam w pokojach, tych nowszych. No i tu w salonie. Także roboty teraz macie. To się wyniesie. Nie Vine Miner, tylko o. <clears throat> W ogóle ja mam za głośno dzwonek na alarm ustawiony, jakby zadzwonił. Dobra. I co tu robić? A, Shredder niech robi czym prędzej ten research. I ja czym prędzej chcę mieć automatyczne wieżyczki, no. To jest takie... To jest naprawdę priorytet. A, tu są te nasionka kakaowca, w ogóle ich nie wziąłem jeszcze. Nie mogę ich zauważyć coś. Wiem, że tu gdzieś były. I kazałem na razie nie brać. O! Póki jeszcze się nie zniszczą. Bo kakaowiec to jest chyba drzewo, no nie? Także jakby to przenieśli, byśmy takie drzewo mogli mieć. Spoko. O, już idą po nie. Oby tu po drodze nie było żadnych zwierząt porąbanych. Oj, super, mamy. Circuits zrobione już. Co to się robi? Nie. Co gdzie to się <laughs> robi? Kurde no. Może trzeba jakiś specjalny ten. O, Electronics Workbench, super. Czyli tutaj to się robi. A do tej ściany w ogóle muszę doprowadzić energię. Bo nie ma doprowadzonej. Jak tam z drewnem z tymi? Drewna mamy dużo jeszcze. A śmiesznie tak te drzewa się zmieniają w zimę. Nie wiem, czy wcześniej się tak zmieniały, że zrzucały te liście. Na pewno teraz dobrze to wygląda. Boże, w ogóle wiatru nie ma. Zero prądu. Dziwnie to wygląda. Muszę zmienić czym prędzej. Jak to się nazywa? Tą podłogę. Mnie wkurza trochę. O, zwiększyła się wydajność naszych baterii. Czyli o 15%. Pewnie to, co Shredder tam coś wziął. Wynalazł. Kurczę, zimno ci będzie, jak ty będziesz chodził. Chociaż ty, Shredder, w większości siedzisz w domu i researchujesz, także luzik. Właśnie, dajmy mu coś innego, żeby wymyślił. Cyrkulacja powietrza. Nic ciekawego chyba.
Jakieś to są... Fuses, czyli to są paliwa. Podstawowe paliwa, nie wiem. Agrokultura na drugim weźmiemy sobie. O, będziemy mogli sobie użyźniać nasze te roślinki. Czy to nie jest użyźnianie, tylko no jakby sypanie ich takimi rzeczami. Jak to się nazywa? Nawożenie. O, nawożenie, właśnie. Tego słowa mi brakowało. Oj, super, zrobili już ten workbench elektroniczny. I co ja muszę zrobić tu na wieżyczki? Bo nie pamiętam już dokładnie. Electronic chips. Ok. I z czego ten chip się robi? Jeden silver, 5 silicon. O cholera, skąd ja wezmę silikon? Make glass. Gdzie się robi silikon? O masakra. <laughs> Chyba nigdy tego nie zrobię. O Jezu. Może tutaj. Silikon, silikon. Z czego się robi silikon? Nie z piachu czasem? Tutaj? Nie. Tutaj w piecu? Nie. Ojej. Dobra, wiecie co, ja po prostu zrobię wszystko, czego jeszcze nie mam. O nie, nie tu, bo nie będzie przejścia. Zrobię wszystko, czego jeszcze nie mam i zobaczymy, czy gdzieś się po prostu już da to robić. A tu walczą z przyjezdnymi. Już myślałem, że ten wilk wygra. O! Dobra, już się bałem, że kolejny jakiś raid. Raid, nie wiem jak się czyta. No, że tam nas zaatakują. Czy tutaj mogę robić silikon? O, ale jaja mogę robić, super. Czyli tak naprawdę to nam już nie jest potrzebne. Bo to szybciej robi wszystko. Jezu, a się plątam. To szybciej po prostu nam zmienia żelazo takie surowe na te jakby sztabki. Dobra, to rób silikon. Ile tego silikonu by nam było potrzeba? 30 piachu na to potrzeba, ok. A piachu mamy. Nie wiem, 60 silikonu wystarczy? Ile tu trzeba silikonu? 5. O, to nawet mniej. Weźmiemy 40. A tych chipów rób, żeby było minimum 25.
<clears throat> 25 chipów to jest na jedną wieżyczkę. A to, żeby było na dwie wieżyczki zawsze. Dobra, w końcu będziemy mieli wieżyczki, wow. Ale to zabiera w cholerę prądu. 700 watów, z tego co zauważyłem. To też pobiera 200. Nie wiem, czy tu damy radę w ogóle obsłużyć to wszystko. O, tu mogę zrobić może jakąś broń. Taką, nie wiem, snajperkę? A, chyba nie mogę. Znaczy, to jest wszystko napisane, ale ja nie potrafię. Nie wiem, ile, co jest co po prostu. Naprawdę nie wiem. Zresztą potrzebujemy gunpowdera. To wyłączę, żeby to nie zabierało prądu, a niech tamto sobie chodzi. I powinno być ok jak na razie. Babcz, nadal polujesz? Nie, już nie polujesz, to dobrze. Te pułapki z drewna w ogóle bym położył po drugiej stronie też. To w security, o właśnie, chyba jest. Trochę jeszcze tego drewna pociął, bo nam brakuje. A po prostu weźcie cut plants. A, i już nie możemy robić żarcia. Dobrze, że zauważyłem. To robimy, żebyście już nie robili jakby. A tu zmieniamy, żeby nie były to takie dobre posiłki, tylko zwykłe posiłki. Ok. Już te zwykłe posiłki możecie robić. W środku jest dosyć ciepło, w pokojach mają też ok temperatury, 4, 6 stopni. Tu dopiero jest zimniej. A nie, na zewnątrz jest 5 stopni, także. Co ja się dziwię. Czy ten silikon już ktoś robi? Co się stało? Dostałem takie powiadomienie, jakby dźwięk powiadomienia, ale powiadomienia nie było. O, weszła w pułapkę. Łania. Albo jeleń, nie wiem. Ile tych chipów mamy? Tu gdzieś powinno to być wyświetlone, ale tu jest masakra. Strasznie dużo tego wszystkiego. Silikonu mamy 41. Nie, czy to jest szkło? I czemu jest takie zacięcie się? Co to było? Boże. Jakie długie ścięcie. Zawsze jak ktoś wchodzi, to jest mega takie ścięcie. Nie, nie rozumiem, czy dlaczego. To jest silikon czy szkło? Kurczę, to jest szkło. A, bo już chipy się robią. Mamy 5 chipów, okej. Zawsze coś. To jest chyba silikon, to jest jakieś nowe coś. Tak, to jest silikon. Dobra, chipy się powoli robią. Kurczę, ale jeden chip tak powoli ma się robić. W ogóle tu zrobimy, sądzę, im przejście. Structure. Takie szybciutkie przejście, żeby nie musieli do tego magazynu zawsze latać na zewnątrz. No i tu wytniemy po prostu.
Na razie niech nie wyrównywają tej podłogi, bo za dużo to zajmie. Tylko niech tu wykopią jeszcze. No i drzwi jeszcze sobie damy. Automatyczne, żeby nie tracili też czasu przy przejściu z jednego miejsca na drugie. No i też, żeby nam te nasze ogrzewacze nie chodziły też tutaj, bo to jest za dużo. Droidy, to mi się podoba. <laughs> Droidy czy te podstawowe rzeczy jeszcze sobie zrobimy. O, czyli power nam zwiększa wydajność baterii o 15% ciągle. Na razie zajmiemy się droidami. Może nam coś fajnego wymyśli. No, tu nie ma prądu doprowadzonego. Czemu? Wtedy to działa jako zwykłe drzwi. Ile mam chipów? 15, no. Szybko to nie idzie. No. I na razie upłynął już czas. Także wow. Ja się jaram, że <laughs> teraz kończę nagrywać i tak naprawdę to wrzucam za 5 minut. Już. Także w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że się widzimy w następnym. Jak się podobało, to daj lajka, subskrybuj. No i cześć.